Tutaj podsłuchałam, że z Tomkiem znała się Pani już wcześniej, więc czy oznacza to, że nie zastanawiała się Pani długo, żeby zagrać w tym filmie?
Oczywiście zastanawiałam się, czy warto. Musiałam oczywiście przeczytać scenariusz, ale obserwując Tomka już nie jako mojego znajomego, przyjaciela prywatnie, ale przede wszystkim poprzez jego dwa poprzednie filmy, wiedziałam, miałam absolutne przekonanie, że to jest już artysta, że to jest reżyser, który ma coś do powiedzenia, który ma swój świat. Zwłaszcza jego pierwszy film W sypialni, który opowiadał o samotnej 40-letniej kobiecie w kryzysie, mnie zaskoczył przede wszystkim poprzez temat w kontekście jego osoby, że jest młodym mężczyzną, który akurat taki sobie wybrał temat na debiut i ten film bardzo, bardzo mi się podobał, bardzo interesujący, mówiący jakimś jego własnym językiem. Czuć było już w tym filmie taki charakter pisma bardzo oryginalny dla Tomka i ten film wyznaczał jakiś taki chyba kierunek, w którym Tomek będzie podążał. Potem Płynące wieżowce, które narobiły sporo szumu, głównie przez temat, ale który też był filmem bardzo szczerym i bardzo takim odważnym i głębokim. I potem rzeczywiście ta propozycja, te rozmowy o Zjednoczonych Stanach Miłości, no nie wiem, co by się musiało stać, jak bardzo scenariusz musiałby mi się nie podobać, albo coś bym w nim dostrzegła, czego nie akceptuję, albo z czym trudno byłoby mi się zmierzyć, żeby odmówić Tomkowi. Nie dlatego, że jest osobą, którą bardzo lubię i którą znam od dawna, ale dlatego, że rzeczywiście no, teraz jest tak, że o pracy z Tomkiem pewnie marzy wielu, wielu aktorów, a ja miałam po prostu to szczęście, że on mnie do tej współpracy zaprosił.
Jeśli jak robi się filmy, no to trzeba myśleć o publiczności. Pani zdaniem ten film do jakiej publiczności jest? Do jakiej publiczności jest kierowany?
Myślę, że jeśli by tak chcieć oczywiście to do końca sprecyzować, bo nie wiem tak naprawdę. Tomek też to podkreśla w wywiadach, że on nie robi filmów dla konkretnej publiczności albo z jakimś planem, nie kalkuluje tego, do kogo chce trafić, dla kogo ma być ten film. Chyba to, co mu w duszy gra i co z siebie gdzieś tam próbuje się wydostać, on po prostu przetwarza i robi. Oczywiście można by najprościej powiedzieć, że dla kobiet, że to jest film, który kobiety na pewno zrozumieją. Mężczyźni też na pewno zrozumieją niektórzy, więc nie generalizowałabym, ale oczywiście ten film fokusuje na kobiety i opowiada o tej kobiecej stronie emocjonalności, zachowań pewnych, problemów, mentalności. Mówi też o kobietach rzeczy dość niepopularne i czasem prowokacyjne. Wydaje mi się, że wiele kobiet się w tym filmie przejrzy jak w lustrze.
coś sobie przemyśli, zada sobie może jakieś pytania, może przeżyje jakieś katarzis. Bardzo, bardzo mam na to nadzieję. Zobaczymy. Ale nie wiem, ten film nie jest łatwy na pewno. Nie był łatwy dla nas i nie był na pewno łatwy dla Tomka i wiem, że nie jest łatwy dla widza. Ten film nie pomaga w oglądaniu. On nie ma takich naturalnych dla filmowej sztuki atrakcji, choćby w postaci, nie wiem, muzyki czy jakichś scen, które uwodzą swoim pięknem. On jest wyprany z jakichkolwiek pomocników. I jeżeli ktoś oczywiście się, brzydko mówiąc, załapie na tego rodzaju konwencję, to dla tej osoby ten film też będzie piękny. Ja w to bardzo wierzę. Przede wszystkim jest w nim niesamowita siła i szczerość i to jest jego walorem.
A jakby miała Pani jednym słowem określić Tomka jako reżysera, jakie byłoby to określenie?
Szczerość chyba właśnie. Tomek jest reżyserem czułym i czujnym, <laughs> tak bym powiedziała, bo kocha aktorów, dopieszcza ich, można powiedzieć, rozmawia, nie ignoruje żadnych, nie wiem, lęków, wątpliwości, histerii czasami, czy jakiegoś takiego naturalnego instynktu samozachowawczego, który aktor ma i na przykład broni się przed jakimś obnażeniem fizycznym czy to emocjonalnym. On ich otacza opieką i spokojem, ale jednocześnie jest bardzo czujny, co znaczy, że jest wymagający, że dociska, piłuje, nie puszcza i nie daje takiej taryfy ulgowej na żaden fałsz aktorski, na żadne prześlizgnięcie się łatwe przez scenę czy przez ujęcie. Szuka do tego momentu w ujęciu, w dublu, aż uzyska ten efekt, o który mu chodziło. Ale jest reżyserem współpracującym, to znaczy jest reżyserem, który szanuje i słucha propozycji, który bierze bardzo dużo z aktorów, który jest otwarty na propozycje aktorów i na ich pomysły, na ich niezgody, na to, że sugerujemy mu czasem przecież, że słuchaj, to jest jakaś nieprawda, to nie można tak zrobić, to trzeba inaczej, bo coś tam. I oczywiście zawsze tego słucha, decyzję podejmuje w sobie, ale jest na to bardzo otwarty.
A jeszcze tak, jakby Pani mogła coś o postaci, którą Pani gra w filmie. Jak się grało tą postać?
Ja gram dyrektorkę szkoły podstawowej w mieście średniej wielkości, w którym to się dzieje. Takim właśnie jak Tomek się zainspirował, jakim był chyba dla niego Inowrocław, który pamięta przez pryzmat dziecka. I mówił mi wiele razy, że on tę nauczycielkę widzi. Oczywiście to nie jest jakaś jedna osoba, którą tutaj pamięta, ale to jest ten typ kobiety, która pełni taką funkcję nauczycielki, właśnie dyrektorki szkoły, psychologa szkolnego. To jest kobieta około 40, która jest samotna w tym sensie, że nie ma rodziny, a jest uwikłana w wieloletni romans z żonatym mężczyzną i liczy bardzo na to, że ten romans przerodzi się w stały, zalegalizowany związek. Wypadki w tym filmie powodują, że ten mężczyzna się od niej odsuwa i właściwie odtrąca tę miłość, to uczucie i ona nie potrafi się z tym pogodzić, nie jest w stanie tego zaakceptować i jest na tyle, przepraszam, jest na tyle desperacka i szalona, że właściwie no, popełnia strasznie dużo błędów i przynosi cierpienie sobie, ale też ludziom wokół.
Dziękuję pani ślicznie.
Dziękuję ślicznie, dziękuję.